Cześć! Dzisiaj znowu wracamy do tematu prezentacji. Mówię wracamy, ponieważ już na moim kanale pojawił się taki film kiedyś, jak zrobić prezentację w PowerPoincie, a dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić prezentację z wykorzystaniem darmowego narzędzia od wujka Google'a, czyli prezentacji Google. Zapraszam.
Żeby rozpocząć tworzenie nowej prezentacji, jest to bardzo proste. Przechodzimy tylko, oczywiście jak jesteśmy już zalogowani, przechodzimy tutaj do tego kafelka po prawej stronie i tu możemy albo wybrać dokumenty i później tam sobie już prezentację, albo dysk. Ponieważ będzie to lepiej widać, ja wybiorę dysk. Przechodzimy na, nas, na nasz dysk Google'a i tutaj po lewej stronie klikamy sobie ikonkę nowy i tu mamy prezentację. Pierwsze co pokażę Wam prezentację z szablonu i tutaj kiedy najedziemy na, tą, na ten znaczek, to strzałki, rozwija nam się możliwość wybrania szablonu prezentacji i tu już mamy różne szablony przygotowane do pracy. Zobaczmy tylko szybko jakąś, jakiś, niech to będzie album fotograficzny. Teraz, kiedy mamy taki szablon, moglibyśmy tak naprawdę tylko wyedytować różne elementy i wykorzystać dany szablon. Natomiast, żeby nie było zbyt prosto, ja z tego szablonu korzystać nie będę. Stworzę sobie zupełnie nową prezentację, czyli ponownie nowy, prezentację, na strzałeczkę, pusta prezentacja. Aby lepiej widzieć to, co się tutaj będzie działo, ja dodam dwa kolejne slajdy, czyli klikam tu prawym klawiszem, nowy slajd, jeszcze raz, nowy slajd. Mam trzy slajdy i następną rzeczą, jaką my tutaj zrobimy, to wybranie motywu. Tutaj po prawej stronie, jak widzicie, mamy różne motywy. Klikając na jakiś motyw, możemy od razu przejść i zobaczyć, jak ten motyw tu będzie wyglądał w prezentacji. My wybierzemy, powiedzmy, ten. Kolejna rzecz istotna, o której musicie pamiętać, to możliwość, to to, że możecie wybrać sobie i wyedytować dany motyw. Czyli przechodzimy tutaj do zakładki slajd i klikamy edytuj wzorzec. Pojawia nam się tutaj taka zakładka, w której mamy wszystkie slajdy z danego motywu i możemy je dowolnie wyedytować. Na przykład wystarczy tutaj klikniemy na tym kawałku i zmienimy mu kolor, powiedzmy właśnie na jakiś tam jasno-niebieski. Tutaj mamy jeszcze drugi i zrobimy ten sam kolor, albo nawet troszeczkę ciemniejszy. Ok, niech tak zostanie. I w ten sam sposób możemy zmienić na stałe tak naprawdę każdy element z, ze wzorca tego, tego konkretnego motywu. Zamykamy to.
Kolejną rzeczą taką istotną to możliwość zmiany tła w prezentacji. I tutaj przechodzimy do tej zakładki, wybieramy tło. Tutaj przechodzimy, wybieramy obraz lub możemy też wybrać kolor. Zobaczcie, może wystarczy wybrać kolor. Już mamy tutaj kolor żółty, ale my chcemy sobie wybrać obraz, więc przechodzę tutaj. Co możemy zrobić, to po prostu przeciągnąć obraz tutaj z folderu lub też wybrać, kliknąć i wybrać obraz. Obraz nam się już przesłał i teraz zobaczcie, widzimy tutaj po lewej stronie od razu podgląd kolejnych slajdów. Żeby zastosować ten obraz do wszystkich slajdów, musimy wybrać tutaj dodaj do motywu i już pojawia nam się to tło w każdym slajdzie, gotowe. Więc zmienimy sobie teraz tutaj tytuł. I teraz, kiedy mam już ten tytuł, to wszystko ustawione, dodam troszeczkę jakiś obrazek, żeby nam tu nie było jakoś smutno, a chciałbym Wam też pokazać tutaj jedną rzecz ciekawą. Troszeczkę go zmniejszymy i dopasujemy go tu w lewym rogu. Wszystkie te obrazy, które sobie przygotowałem, które tutaj widzieliście, są, pochodzą z serwisu Pixabay. Kolejna istotna rzecz w prezentacjach Google'a to możliwość zmiany rozdzielczości lub formatu z prezentacji. Żeby to zrobić, przejdziemy sobie i najpierw zrobimy screena. Niektórzy z Was wiem, że będą chcieli te slajdy przerobić na zdjęcia, bo może będą chcieli zrobić po prostu sobie tutaj jakiś plakacik. Wystarczy wtedy przejść tutaj pobierz jako, obraz J P E G. Mamy już go pobranego, ale ja chciałbym Wam pokazać jeszcze coś innego i za chwilę wrócimy do tego J P E G, który tutaj zrobiliśmy. Czyli przechodzimy teraz tutaj do plik, ustawienia strony i zobaczcie, co tutaj mamy. Tu mamy możliwość zmiany rozmiaru naszej prezentacji. Tu możemy ją ustawić jako panoramiczną albo standardową, taką bardziej kwadratową, ale my wybierzemy sobie tutaj niestandardowy i tutaj zmienimy z centymetrów na piksele, tak aby to widzieć lepiej, i zmienimy jej rozdzielczość. Ustawimy jej rozdzielczość właśnie w pikselach na tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt. Klikamy zastosuj i znowu zrobimy to samo, pobierzemy to jako J P E G Już nam się zapisało, mamy to w folderze. I zobaczcie, teraz mamy, mam tutaj te dwa, te dwa z, z obrazy, które zostały przed chwileczką zrobione z tej prezentacji. I spójrzcie na wymiary. Tutaj mamy dziewięćset sześćdziesiąt na pięćset czterdzieści, czyli w tej prezentacji, którą właśnie wcześniej mieliśmy. A tutaj mamy tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt. I zobaczmy, jak to wygląda. To jest, to jest yy, pierwszy ten obraz, dziewięćset sześćdziesiąt. A tu jest drugi wygenerowany w tą stronę na, w tysiąc dziewięćset dwadzieścia, więc jak widzicie, jest tu potężna różnica. Jeżeli chcecie to z tego wykorzystać, to wyko-, jeżeli chcecie to wykorzystać jako zdjęcie, musicie tutaj zmienić rozdzielczość, ponieważ inaczej będzie ono bardzo e, niewyraźne. No i teraz przejdziemy do czcionki. Oczywiście wystarczy ją kliknąć, aby nam się pojawiły różne możliwości. Tutaj, e, tak jak widzicie, zaznaczę tak, e, tak jak widzicie, mamy tutaj narzędzia te, które znamy między innymi z pakietu Office, czyli wytłuszczanie, pochylanie i tak dalej. Natomiast tutaj mamy możliwość zmiany czcionki. To, co mi się podoba w tym narzędziu w Google, to jest ta opcja tutaj więcej czcionek. Kiedy ją klikniemy, pojawi nam się taka możliwość sortowania jej na, i dodawania sobie różnych innych y, czcionek, które nam się podobają. I na przykład wybierzemy sobie tutaj y, to, co właśnie mi się podoba, y, o czym przed chwilą powiedziałem, to tutaj, kiedy klikniemy w pismo odręczne, mamy takie różne czcionki, które właśnie imitują nam pismo odręczne. No i na przykład pierwszą tutaj z brzegu, czy drugą, kliknę Pacifico, dodam OK. Patrzcie, mamy już tutaj taką fajniejszą, fantazyjną czcionkę, taką imitację właśnie tego pisma odręcznego. Kolejne dalsze możliwości edycji tekstu mamy teraz tutaj, kiedy przejdziemy do formatuj tekst, tu mamy różne możliwości też edycji czcionek, ale no tutaj oczywiście odstępy między wierszami, tego dzisiaj nie będę tu omawiał, każdy sobie to powinien poznać. Obramowania i linie, czyli do, tutaj do obramowania pola tekstowego, ale to, co nas interesuje, to opcje formatowania i możemy to wybrać klikając tutaj, albo możemy też przejść po prostu klikając to w tym miejscu. Mamy tutaj różne takie narzędzia do formatowania pola tekstowego. Tutaj ważne jest, żeby pamiętać między innymi o tym, żeby zablokować współczynnik proporcji, wtedy okno nam się będzie zwiększało, zmniejszało równomiernie. Kiedy go odblokujemy, to zobaczcie, wiadomo, że tak się robić nie będzie. Dalej z tych takich, tutaj mamy przesunięcie na, w osi X i Y. Tu mamy, no, możemy sobie obracać pole tekstowe w, do dowolnego kąta. Zamykamy to. Dopasowanie tekstu. Tu możemy zmniejszać, zwiększać wcięcia. Co mnie na przykład, co, czego mi brakuje, to to, że powinno to być takie narzędzie, które, taka opcja, która na przykład po kliknięciu by to nam resetowała do zera. To, to by się przydało, no ale tego, tego tutaj nie ma, więc <laughs> możemy sobie tylko ponarzekać. W dopasowanie tekstu i to, co jest fajne tutaj, to jest cień, czyli zaznaczamy sobie i możemy ustawić tutaj odległość naszego cienia, odległość, promień rozmycia, o. Możemy tutaj dowolnie ustawiać, też możemy kąt zmieniać, jego przezroczystość i kolor tego naszego cienia i niżej odbicie, oj przepraszam, żeby było, żeby było je widać, przesunę to troszeczkę wyżej, o, już będziemy to widzieli teraz, tak, przezroczystości, odległości i rozmiar tego naszego odbicia. Mamy już teraz tutaj pierwszy slajd stworzony, przechodzimy dalej i tutaj musimy wybrać sobie układ dla naszej prezentacji, dla kolejnego slajdu. Przechodzimy tutaj, zaznaczamy slajd, przechodzimy tu, wybieramy układ, no i tu możemy wybrać na przykład nagłówek sekcji. Tak, mamy tutaj, e, oczywiście kolor nam się zmienił, bo nie wyedytowaliśmy go w podglądzie motywu. Albo możemy wybrać jakiś inny układ już taki bardziej do kolejnego slajdu. Na przykład niech to będzie ten. Dodamy tutaj tytuł. To, że wybraliśmy jakiś tam układ tego slajdu, to o niczym nie świadczy. Możemy po prostu, jeżeli nam się tylko to podoba, usunąć jedno pole tekstowe. Możemy oczywiście wstawić drugie pole tekstowe. Wystarczy tu przejść do wstaw, rysuj. Możemy już, mamy już kolejne pole tekstowe. Natomiast my przesuniemy sobie to pole tekstowe tutaj na środek. Żeby mieć je równiuteńko na środku, to klikniemy na nim prawym klawiszem myszy, damy tutaj wyśrodkuj na stronie i tutaj klikniemy poziomo. Ono nam się teraz równo ustawiło na środku. Zobaczcie, jeszcze raz to zrobię. Prawy klawisz, wyśrodkuj na stronie, poziomo. Już mamy je tutaj na samym środeczku. Tutaj dodamy jakiś tekst. Żeby on nam się wyróżniał troszeczkę, wrzucimy mu jakiś kolor. Wybiorę tutaj jakiś taki kolor, który nam się będzie wyróżniał. Do tego zmienię kolor czcionki na biały i przejdę do dorzucenia jakichś elementów tutaj tego, do tego slajdu.
Specjalnie porozciągałem te obrazy, żeby nam się troszeczkę ponachodziły na siebie. Po co? Po to, żeby Wam pokazać jeszcze jedną ważną rzecz, czyli przesuwanie wyżej lub niżej kolejnych konkretnych elementów. Kliknąłem teraz i zaznaczyłem pole tekstowe. Przesuwam tutaj, przejeżdżam kolejność i tutaj ustawiam przesuń na wierzch. Od razu ten, y, nazwa przesunęła mi się tutaj na wierzch. Kiedy kliknę, to samo zrobię na przykład z tym polem. Tak, mogę go od razu przesunąć wyżej, na spód, y, niżej. Natomiast zobaczcie, tutaj też jest tutaj skrót klawiaturowy, czyli Ctrl plus strzałka w dół. To będzie oznaczało, że przesuwamy go do dołu, Ctrl plus góra w górę, tak, i możemy ustawiać ten slajd tak sobie, jak te wszystkie elementy, tak jak my chcemy, żeby one były tutaj porozstawiane. Przejdę do następnego slajdu, nawet dodam jeszcze dodatkowy, tak abyśmy mogli jeszcze potem zobaczyć, jak będzie wyglądała cała prezentacja. No i nawrzucam tutaj różnych obrazów. Tutaj nie powiedziałem jeszcze tylko o jednej rzeczy. Możliwość jest tutaj wstawiania też różnych kształtów. A możemy stosować strzałki, takie same zresztą podobne jak strzałki i takie elementy, które są dostępne w pakiecie Office. Tu można oczywiście to wszystko przesuwać. Możemy dodać na przykład jakieś linie. O, na przykład krzywa to jest bardzo ciekawe też. Tak, takie pola. Oczywiście możemy je też tutaj zmieniać, ich kształty, możemy zmieniać ich kolor. Możemy tak naprawdę robić z tym wszystkim, co tylko nam się podoba. Ciekawą opcją jest jeszcze taka opcja, to skasuję, opcja bazgroły. Tutaj mamy to w tym menu i można coś tu artystycznie namalować. Zobaczcie, namalowałem i to mi się już zmieniło w taką ładniejszą kreskę. Może, mogę na przykład zmienić jej grubość jeszcze. Ostatnią rzeczą w tej prezentacji, którą chcę Wam pokazać, są to przejścia. I przejścia pomiędzy slajdami i przejścia pomiędzy, powodujące, że będą na przykład wjeżdżały nam różne elementy do slajdu. I teraz tak, jeżeli klikniemy sobie jakiś dany slajd, od razu na górze mamy tutaj taką zakładeczkę przejście, klikamy ją i tu już widzicie brak przejścia. Teraz na przykład możemy ustawić, żeby ten slajd, który będzie się nam pojawiał, że będzie nam się rozpraszał albo zanikał, albo przesuwał od prawej. No i powiedzmy, że ten zrobimy, żeby się przesuwał od prawej, albo nie, albo niech się rozprasza.
Kiedy już wybierzemy jakiś efekt, od razu możemy ustawić również też jego prędkość. Jeżeli klikniemy tutaj zastosuj do wszystkich slajdów, to automatycznie będziemy mieli to do wszystkich slajdów. Teraz, jeżeli dodamy tutaj sobie animację, to chodzi o to, że po wybraniu jakiegoś elementu na slajdzie, kiedy klikniemy teraz dodaj animację, możemy dla tej danej animacji ustawić sobie jakiś efekt. Czyli na przykład tutaj mamy rozjaśnienie, zobaczcie, tutaj tych elementów różnych mamy więcej, wirowanie i możemy ustawić, kiedy on ma się aktywować, czy na przykład przy kliknięciu, czy po poprzednim jakimś przejściu, czy wraz z poprzednim. I na przykład ten ustawimy sobie po kliknięciu, ustawimy, żeby się tutaj szybko nam przesuwał. No i wybierzemy na przykład następny, dodamy animację i niech nam ten wleci z prawej. Jak widzicie, animację możemy również dodawać też dla poszczególnych elementów i niech tam ten element wleci z dołu. Prezentację oczywiście możemy sobie pobrać w takim, jaki chcemy formacie. Możemy go pobrać, zobaczcie, jako prezentację PowerPointa. Możemy pobrać jako na przykład plik P D F, albo tak jak wcześniej patrzyliśmy, możemy pobrać jako obrazy, czyli J P E G, P N G. Ja Wam na dzisiaj dziękuję. Mam nadzieję, że te uwagi i te propozycje Wam pomogą w stworzeniu Waszej prezentacji. Dzięki za wszystkie lajki, komentarze, udostępnienia. Zostawiam Was teraz jeszcze i obejrzyjcie sobie, jak nam ta prezentacja wyszła.